Ukorzenienie, spotkanie z drzewem. <laughs> Zacznij od tego, że wyjdziesz z domu. Udaj się do pobliskiego lasu bądź miejsca, w którym są drzewa. Idź. I czuj sercem, gdzie cię ciągnie, do którego drzewa. I podążaj, podążaj, podążaj za sobą i za swoim sercem. Aż znajdziesz drzewo, które cię woła. Przywitaj się z nim. Następnie usiądź, czy to obok niego, przy nim, w nim, albo przytul się, stojąc. Tak, żeby było tobie wygodnie i tak jak czujesz. Ja siadam. Wyprostuj plecy. Spłyń świadomością do swojego oddechu. Weź świadomy wdech i świadomy wydech. Poczuj, jak głęboko schodzi twój oddech oraz ile go wypuszczasz, jak głęboki jest twój wydech i czy wydychasz całe powietrze, czy tylko część, czy wdychasz do całego ciała i oddech spływa głęboko do twojego brzucha, czy zatrzymuje się gdzieś w klatce piersiowej, czy na poziomie gardła. Popracuj sobie z tym oddechem, tak jakbyś czuł, że oddychasz całym ciałem i wydychasz całe powietrze. Następnie poczuj, jak oddychasz razem z drzewem. Jak w momencie, w którym ty wydychasz powietrze, ono je zaciąga i oddycha i bierze wdech. A jak ono bierze wydech, to ty bierzesz wdech. Poczuj ten wasz wzajemny taniec oddechów. Przepływ powietrza między tobą a drzewem.
Poczuj też tę energię, która przepływa od korzeni aż do korony Twojej i tego drzewa, i od korony aż po korzenie Twojej i tego drzewa. Poczuj waszą wzajemną współpracę, wasze wzajemne współbycie, wspólny oddech, zanurzenie, świadomość. Możesz ściągnąć buty, by poczuć też ziemię, albo połóż ręce na ziemi, czy na drzewie, na korze. Poczuj drzewo, poczuj, czy ma na nim mech, jaką strukturę i fakturę ma jego kora, czy jest chropowata, czy jest gładka, jaki ma kolor. Ale przyglądaj się też sobie w tym wszystkim. Przyglądaj się, jakie są dzisiaj twoje ręce. Czy są one suche, czy mają wszystko tego, co im potrzeba. Jak się mają twoje nogi, twój brzuch, twoje ręce. I wejdź w komunikację z drzewem. Po prostu czuj sercem, cały czas zagłębiając się coraz bardziej w siebie i w drzewo. Może usłyszysz, może coś ci chce przekazać. Może usłyszysz swój głos, który chce przekazać coś drzewu. I pamiętaj w tym cały czas o oddechu. I o tym było to o wzajemnej komunikacji z drzewem i wzajemnym oddechu. Dobrego spaceru <laughs> i spotkania z drzewem.